A Maciek tak samo wjechał jak ja. Tu żeśmy się spotkali na wjeździe.
Dzień dobry Państwu. Państwo się zgubili? Pomocy potrzeba?
Sorry, odnaleźli się już, kurde, wracamy się, bo musieli.
Czymś pomóc?
No to przyjechałem tylko, kur.
Żeby kupić mamrota.
No nie, żeby na ławeczce sobie usiąść, zdjęcie zrobić.
No ale to z mamrotem trzeba.
No z zawroty, zaraz pójdziemy kupimy.
To idziemy najpierw po mamrota, a potem na ławeczkę. Pan operator tutaj nas filmuje ładnie.
Wiśniowe na miodzie.
Ale nie ma pani Krysi.
No niestety nie ma.
No ba. Ja zaraz jadę po... A, a pan powie, jak to się odbywa? Oni tutaj siedzą cały czas, czy to są jakieś taki jeden dzień i, i wyjeżdżają?
Mógłbym jeszcze jedną reklamóweczkę, żeby to mi czasami nie trzasnął.
Nie, to wytrzyma. Ona 15 kg wytrzymuje. Ta torebka. Także bez obaw.
No tam mniej
Przeważnie to tak jak przed sklepem to dwa dni, trzy dni. I się gdzieś indziej przenoszą i...
A. Tak, tak, tak. Bo te wszystkie obiekty pozostałe są w innych częściach, to, to nie ma tutaj, nie?
No tak na przykład jak on wójta jest 9 km stąd.
To jest chyba przed Mińskiem, nie?
Aha.
Po prawej stronie, on zaraz przy ulicy jest ten dom.
Nie, nie, tutaj no, na Rozstanka w Matowiczu.
No ale przy, przy ulicy niedaleko.
Aha, no.
O widzę go, no.
No, no, przy samej ulicy, tak.
Telewizja, telewizja kłamie, no i ja to mówiłem. Pięć mamrotów poproszę.
Następny!
25 zł.
Y, czy brykiet y, może dostaniemy do grilla?
Tak.
To poproszę raz. Tak przynajmniej sraczki po węglu nie będą.